Oj, oby nie spadła. Wow. Stary, ona się nie słucha.
Osoba z kontuzją nie powinna tak brykać po rusztowaniu.
Dam radę! Patrzcie na to! O nie! Hej! Mój latawiec! To Zośka Zderzak i Rajdzia! Ukradły wszystkie latawce!
Jeszcze nie! Teraz ukradłyśmy już wszystkie! <laughs> I trofeum!
Trzeba je zatrzymać. Zrobimy to! Trzymaj się!
Doganiają nas, Rajdzia! Przed nami rampa na autostradę! Ekstra!
Zmierzają na autostradę! A więc już za chwilę zatrzyma je ten ogromniasty korek. Najlepiej się poddajcie! Nie macie dokąd uciec!
Jeśli nie dołem, to górą!
Do niezobaczenia! Nie!
Mam ich!
Tak!
Ekstra!
Latawce!
Auto! Przynajmniej nadal mamy trofeum.
To nieaktualne.
Przestań strzelać, Gobi!
<laughs> Mały pajączek chce mi zepsuć frajdę. Masz! Możesz pobawić się dynkami!
Wow!
Ach, Ghost-Spider, jak to dobrze, że jesteś!
Raz ci się poszczęściło. Łapię!
Ha! Nie ma sprawy! Ha! Pięknie!
Ach, dzięki!
Tak! Jestem już gotowa. Ha! Pudło!
Tak.
Dalej, Ghost-Spider. Uda ci się!
Trafisz! I...
Ale strzał!
Mój gobliniasty wiatrak! Co zrobiliście? Zniszczony!
A dokąd ty się wybierasz, Gobi?
A, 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 zepsuliście mi całą frajdę!
Ja tam się ubawiłem! Ja też! Żółwik! Bzz.
A, nie ma jak mały zastrzyk mocy w środku dnia dla poprawy nastroju.
Ha! Wyłącz to, Elektro!
Ach!
Za nią!
<laughs> Dam tej lokomotywie mały zastrzyk energii i pociąg zmieni się w ekspres.
Elektro! Wszyscy z pociągu, szybko!
<laughs> Na razie, pajączki! <laughs> Teraz to już jest mój pociąg do zabawy. O, uwielbiam bawić się pociągami.
To nie zabawka, Elektro.
Oj, w takim razie chyba pobawię się nimi.
Nie ma mowy! Chyba to jest twoja stacja!
O, a!
Koniec trasy! Zostajesz tu.
A.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają twoje ulubione seriale.